Grzegorz Rossa. Ciężkie czasy dla agentów. Odcinek dwudziesty dziewiąty. Podrozdział jedenasty. Operacja afgańska. Podczas prowadzenia Blitzkriegu bardzo ważny jest czynnik czasu. Nie należy go tracić na zastanawianie się, co robić. Dlatego Blitzkrieg należy prowadzić na podstawie planów opracowanych wcześniej. Przerwy między działaniami zbrojnymi wykorzystuje się na analizowanie danych, wykorzystywanie doświadczeń, opracowywanie wariantowych instrukcji na wypadek przyszłych spodziewanych działań. W określonym czasie do sztabów jednostek przychodzi rozkaz otworzyć sejf, wyjąć kopertę oznaczoną kodem takim to a takim, otworzyć, znajdujące się w niej rozkazy wykonać, a wszystkie pozostałe koperty spalić. To z jednej strony te działania bardzo usprawnia, ale coś za coś. Takie przygotowywanie zawczasu rozkazów, które w założeniu mają obejmować czym więcej przypadków, grozi popadnięciem w schematyzm. Na przykład po dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku do sztabów jednostek Armii Sowieckiej przeszedł rozkaz spalenia wszystkich kopert. Podczas manewrów wojsk pancernych Moskowii wóz pancerny obserwatora jest oznakowany białym szerokim pasem namalowanym farbą na pancerzu. Takie same białe pasy na pancerzach miały czołgi i wozy pancerne wojsk państw stron Układu Warszawskiego, które w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku wtargnęły do Czechosłowackiej Republiki Socjalistycznej. Armia C S S R była uzbrojona w tę samą broń. Zachodziła potrzeba odróżniania, żeby się nie pomylić. Żołnierzom wojsk wkraczających zapowiedziano, że kto usunie biały pas ze swojego pojazdu, zostanie ukarany śmiercią. Ktoś skopiował pomysł z manewrów i trafił on do wielu kopert. Takie same białe pasy na pancerzach miały czołgi i wozy bojowe piechoty, które na Nowy Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku podczas pierwszej wojny czeczeńskiej wjechały do Groznego. To dowodzi, że w wojskowości Moskowii pomysły sprawdzone są trwałe. Obronę przygotowywał Dżochar Dudajew, prezydent Republiki Czeczeńskiej. Przed rozpadem Z S R R Dudajew służył w armii sowieckiej w stopniu generał-majora. Dobrze poznał jej zwyczaje i dlatego mógł dobrze przygotować swoich ludzi do obrony. Do Groznego weszły trzy kolumny pancerne i już zostały w nim na zawsze. szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w czasie ciężkich bojów o Grozny byłem u Maschadowa, wspomina Turpał Ali Adgerijew. Powiedział mi, że w mieście walczy trzystu ludzi, a jeśli będzie miał jeszcze dwustu, to wyprzemy ruskich z Groznego.
W ciągu pierwszych trzech dni Nowego Roku Rosjanie stracili na ulicach pięćset sztuk broni pancernej. W jedną tylko noworoczną noc całą sto trzydziestą pierwszą Brygadę Pancerną z Mojkopu, ponad sto czołgów i transporterów i jakieś półtora tysiąca ludzi. Latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Moskowia ugodziła Grozny większą liczbą pocisków niż ich dostał Stalingrad. Innym punktem instrukcji przechowywanych na wypadek zbrojnego zajęcia państwa obcego jest zabezpieczenie jego rezerw złota, żeby nie przepadło w zawierusze wojennej. Przewiezienie złota Banku Demokratycznej Republiki Afganistanu z Kabulu do Warszawy na dwa lata przed zbrojnym wtargnięciem armii sowieckiej dowodzi, że ta operacja była dla Moskowii bardzo ważna i przygotowywała ją bardzo starannie. Armia sowiecka do Afganistanu weszła dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. W tym czasie Afganistan był już tak zwaną Demokratyczną Republiką Afganistanu, proklamowaną zaledwie półtora roku wcześniej, bo trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego po komunistycznym wojskowym zamachu stanu zwanym Rewolucją Kwietniową. Takie działanie nie pasuje do typowego postępowania Moskowii, która jeżeli gdzieś instaluje reżim komunistyczny, to raczej unika ostentacji, stara się swoją rolę ukrywać. Zainstalowany przez siebie komunistyczny reżim wspiera dyskretnie. Tym razem zbrojny najazd nie był nawet wsparciem poprzedniej ekipy komunistycznej, której przewodził Hafizullah Amin, sekretarz generalny Ludowo-Demokratycznej Partii Afganistanu i jej współzałożyciel oraz przewodniczący Rady Rewolucyjnej Demokratycznej Republiki Afganistanu, czyli de facto prezydent D R A, tytułujący się nieustraszonym komendantem rewolucji. Sprytnie zneutralizowano afgańską dywizję pancerną, wydając uprzednio rozkaz o zdaniu akumulatorów w celu ich regeneracji. Co do wiernych Aminowi nomenklaturszczyków cywilnych i wojskowych, zaproszono ich na osobne przyjęcia i spito. Cywilów następnie wysadzono w powietrze, a wojskowych rozstrzelano. Samego Amina i jego rodzinę oraz świtę wymordowano seriami z karabinów maszynowych. Jeżeli rozkaz Moskowii zdania akumulatorów jest przez afgańską dywizję pancerną wykonywany, a nomenklaturszczycy, wojskowi i cywilni dają się spijać, to znaczy, że Moskowia w Afganistanie jest zainstalowana dobrze. Zatem nie chodziło o zainstalowanie się. Moskowia niejednokrotnie wymienia zainstalowane przez siebie ekipy. Dlaczego jednak ekipę Amina wymienia tak bardzo brutalnie? To już nawet Stalin, wyrzynając K P P, bardziej dbał o zachowanie pozorów, a nie mówiąc już o rozłożeniu procesu wyrzynania K P P w czasie.
Należy sobie zadać pytanie, dlaczego Moskowia to zrobiła? Moskowia w Afganistanie pod postacią jawnej obecności wojskowej przebywała dziewięć lat. Opuściła go piętnastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Powszechnie przyjęło się uważać, że przyczyną wyjścia Moskowii z Afganistanu była niemożliwość jego podbicia. Afganie mieli się przed Moskowią obronić. Moskowia do Afganistanu skierowała sto tysięcy żołnierzy. Ta liczba do pobicia Afganistanu okazała się niewystarczająca. Dlaczego zatem Moskowia do Afganistanu nie skierowała żołnierzy dodatkowych, dopełniając ich liczbę do dostatecznej do podbicia? Czyżby Moskowia tych żołnierzy nie miała? Czyżby wojnę afgańską wszczęła bez rezerw, całymi posiadanymi zasobami ludzkimi? Uderzanie całością posiadanych sił bez pozostawiania odwodów proponował Michał Tuchaczewski. Taki sposób wojowania nazwał strategią taranową. Za inne sprawy też, ale i za strategię taranową Stalin kazał Tuchaczewskiego rozstrzelać. Wojowanie bez odwodów nie należy w zwyczajach Moskowii. To nie trudności kadrowe były powodem szczupłości i niedostateczności kontyngentu skierowanego do Afganistanu, skutkującej przegraniem wojny. Moskowia, gdyby chciała, do Afganistanu mogłaby posłać nawet milion żołnierzy. Taka, nawet znacznie skromniejsza masa niewątpliwie zmiażdżyłaby wszelki opór Afganów. Wojna byłaby wygrana, Afganistan opanowany, nie trzeba byłoby go opuszczać. Dlaczego zatem Moskowia ograniczyła się do użycia tylko stu tysięcy żołnierzy? Wygranie wojny afgańskiej i opanowanie samego tylko Afganistanu nie było celem samym w sobie ani ostatecznym Moskowii. Z punktu widzenia Moskowii Afganistan ma bardzo poważną wadę. Nie ma dostępu do morza. Moskowia opanowała go tylko dlatego, że mogła. Był słabszy od sąsiadów, ale Moskowii mógł posłużyć tylko jako przejściowa baza w przebijaniu się do Oceanu Indyjskiego. Dostęp do niego mają sąsiedzi Afganistanu, Iran i Pakistan, ale od Afganistanu byli znacznie silniejsi. W żadnym z nich nie udało się zainstalować ekipy komunistycznej, jak w Afganistanie. Opanowanie któregoś z nich wymagało zabiegów o wiele bardziej skomplikowanych niż w Afganistanie, ale Moskowia mogła posłużyć się Afganistanem jako narzędziem. Ale w tym celu Afganistanowi należało dać pozory samodzielności i niezależności, dlatego nie można było do niego wprowadzić zbyt wielu żołnierzy. Bardzo ważny był czynnik czasu i koordynacji, stąd niekiedy pośpiech i brutalność wymuszona terminami planu. Rok przed wkroczeniem wojsk Moskowii do Afganistanu u jednego z jego sąsiadów w Iranie miały miejsce bardzo poważne zmiany. Do tego czasu Iran był monarchią pod władzą szacha. Iran był proamerykański i proizraelski.
Historia umacniania wpływów Moskowii w Iranie jest bardzo długa. W latach tysiąc osiemset cztery do tysiąc osiemset trzynaście i w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym do tysiąc osiemset dwudziestego ósmego Iran stoczył dwie przegrane wojny z Moskowią, w których wyniku utracił Zakaukazie i musiał przyznać Moskowii przywileje konsularne i handlowe. Iran miał więcej szczęścia od Rzeczpospolitej. Moskowia nie była jedynym mocarstwem zabiegającym o wpływy w Iranie. Drugim była Wielka Brytania. Na szczęście dla Iranu Wielka Brytania w odróżnieniu od Prus w tamtym czasie należała do cywilizacji euroatlantyckiej. Dlatego rozbiór Iranu między Moskowię i Wielką Brytanię nie nastąpił. Przeciwnie, parcia Moskowii i Wielkiej Brytanii w Iranie równoważyły się. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku została utworzona brygada kozacka dowodzona przez oficerów Moskowii. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku Brytyjczycy utworzyli bank Szahinszaha. Iran stał się częścią terytorium, na którym Moskowia i Wielka Brytania toczyły ze sobą wielką grę. Moskowia starała się przebić dowolną drogą do Oceanu Indyjskiego, a Wielka Brytania skutecznie ją blokowała. W ten sposób Wielka Brytania w Iranie siłą wymusiła na Moskowii tymczasowy odwrót od polityki katarzyńskiej i powrót do polityki Piotra Pierwszego. Iran za cenę częściowej utraty niezależności zachował swoją odrębność państwową i mógł się modernizować. W pierwszej Rzeczpospolitej działań Moskowii nie równoważył nikt należący do cywilizacji euroatlantyckiej na miarę Wielkiej Brytanii, dlatego nastąpiły rozbiory.